Magiczny ogród warzyw. Przygoda z kolorami i smakami. Był piękny, słoneczny dzień, gdy mała Zosia biegała po łące niedaleko domu swojej babci. Uwielbiała odkrywać nowe zakątki, ale tego dnia coś szczególnego przyciągnęło jej uwagę. Wysoko na wzgórzu, za gęstym żywopłotem, zauważyła starą, drewnianą furtkę. Zosia otworzyła furtkę, a za nią rozciągał się ogród, jakiego nigdy wcześniej nie widziała. Grządki pełne warzyw lśniły w kolorach tęczy, a każdy kolor wydawał się jaśniejszy i bardziej magiczny niż w rzeczywistości. Z daleka usłyszała cichy śpiew. Witaj w magicznym ogrodzie. Tu warzywa mówią co dzień. Każde z nas kolory zna. Nauczymy ciebie, la la la! Na środku ogrodu stał pomidor, ale nie taki zwykły. Był czerwony jak zachód słońca i nosił mały złoty kapelusz. Kiedy Zosia podeszła bliżej, pomidor się ukłonił. Cześć, Zosiu! Jestem pan Pomidor, strażnik tego ogrodu. Dziś czeka na ciebie wyjątkowa przygoda. Poznasz moje przyjaciółki i przyjaciół, a każdy z nas nauczy cię czegoś nowego. Gotowa? Zosia kiwnęła głową, zachwycona. Pan Pomidor poprowadził Zosię do grządki pełnej pomarańczowych marchewek. Każda z nich stała wyprostowana jak żołnierz, a ich kolor lśnił w słońcu. Jedna z marchewek wyskoczyła do przodu i powiedziała: Cześć, Zosiu, jestem marchewka. Jesteśmy pomarańczowe, bo to nasz kolor energii i zdrowia. Czy wiesz, że pomagamy oczom widzieć lepiej? A teraz powiedz pomarańczowa. Zosia powtórzyła z uśmiechem, a marchewka zatańczyła radośnie. Za kolejną grządką czekały brokuły, które wyglądały jak małe zielone drzewa. Jeden z nich, największy i najbardziej rozłożysty, zawołał: Jestem brokuł, król zielonych warzyw. Nasz kolor to zielony, a my dajemy siłę i zdrowie twojemu ciału. Powiedz zielony! Zosia powtórzyła, a brokuły zaczęły śpiewać piosenkę o zdrowych posiłkach. Następnie Zosia trafiła na pole, gdzie rosły papryki w różnych kolorach: czerwone, żółte i zielone. Jedna z papryk, czerwona, podeszła do Zosi i powiedziała: Jestem papryka, a mój kolor to czerwony, jak serce pełne miłości. Ale moje siostry są żółte jak słońce i zielone jak trawa. Możesz nazwać każdy z naszych kolorów? Zosia wymieniła wszystkie kolory, a papryki zatańczyły wesoły taniec. Za paprykami stała mała zagroda, gdzie spoczywały cebule, jedne białe, inne żółte, a jeszcze inne lekko fioletowe. Jedna z cebul podeszła bliżej i powiedziała: Witaj, Zosiu, jestem cebula. Może czasem sprawiam, że łzy pojawiają się w oczach, ale dodaję smaku każdej potrawie. Powiedz cebula! Zosia powtórzyła, a cebula uśmiechnęła się. Brawo! Teraz wiesz, że jesteśmy w różnych kolorach. Białym, żółtym i fioletowym. Na końcu ogrodu znajdował się kopiec pełen ziemniaków. Jeden z nich, największy, odezwał się niskim głosem.
Jestem ziemniak, podstawowy składnik wielu dań. Jesteśmy brązowe z zewnątrz, ale w środku kryjemy jasne wnętrze. Powiedz ziemniak. Zosia powtórzyła, a ziemniak uśmiechnął się z zadowoleniem. Kiedy Zosia poznała już wszystkie warzywa, pan pomidor powiedział: Teraz czas na wspólne gotowanie. Zbierzmy wszystkie warzywa i przygotujmy tęczową zupę. Zosia i warzywa zebrały się wokół dużego, magicznego garnka. Każde warzywo dodało coś od siebie. Marchewki nadały pomarańczowego koloru. Pomidory czerwonego smaku. Brokuły zielonej świeżości. Papryki kolorowej różnorodności. Cebula i ziemniaki aromatu i sytości. Kiedy zupa zaczęła bulgotać, garnkiem uniosła się delikatna tęcza. Warzywa zaśpiewały. Warzywa kolorowe, zdrowe, pyszne i gotowe. W zupie naszej moc ukryta, jedz ją śmiało, to znakomita. Zosia wróciła do domu z pełnym sercem nowych słów i kolorów. Od tamtej pory zawsze wiedziała, które warzywo jest pomarańczowe, czerwone, zielone czy brązowe. A ty? Czy już wiesz, jak nazywają się warzywa? Powiedz jeszcze raz. Marchewka, pomidor, brokuł, papryka, cebula, ziemniak. Obserwuj nas i obejrzyj kolejne przygody warzyw na naszym kanale. Do zobaczenia!